Dzień dobry, dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Wojciech Kankowski, burmistrz gminy Żukowo.
Witam pana, witam państwa.
Za nami Dzień Jedności Kaszubów, przed nami Wojewódzki Turniej Kół Gospodyń Wiejskich. Dużo tych imprez wojewódzkiego kalibru,
No, Dzień Jedności Kaszubów to był taki kaliber, można <laughs> powiedzieć, e, regionalny, czy też e, ogólnokaszubski.
jeszcze większy niż wojewódzki.
E, ale myślę, że to był najwyższy czas, żeby tego typu imprezę zrobić. Nasz Ośrodek Kultury i Sportu w ocenie naszych gości spisał się znakomicie, a więc trzeba będzie się przymierzyć <laughs> powoli być może do Światowego Zjazdu Kaszubów w Żukowie. Ale na to przyjdzie czas. Oczywiście porozmawiam z moimi pracownikami, z Ośrodkiem Kultury, no ale przede wszystkim z, z Radą Miejską, bo to musi być taka wspólna impreza.
No właśnie, bo mówimy o bardzo dużych imprezach i te imprezy na pewno przyczyniają się do olbrzymiej promocji gminy, ale jednocześnie to spory wydatek dla gminy.
Znaczy przyznam ta, że zjazd to jest pewnie większy wydatek, natomiast Dzień Jedności Kaszubów, on nie obył się bez wsparcia przyjaciół, partnerów. Na ten ogólny koszt około pięćdziesiąt tysięcy złotych dorzuciło się starostwo powiatowe z panem starostą Bogdanem Łapą pięć tysięcy. Może nie wielka kwota, ale, ale znacząca. Kilku przedsiębiorców, którzy zawsze biorą udział w takich wydarzeniach, które są w gminie G S, Automiras i, i, i inne pomniejsze, które użyczyły jakiegoś tam sprzętu. Także to idzie zbudować finansowanie, niekoniecznie tylko i wyłącznie z, z budżetu naszej gminy wprost.
Mówiąc o ważnych wydarzeniach w gminie Żukowo, no nie wolno zapomnieć o nagrodach Sucovia. E, termin zgłoszeń został wydłużony. Brakuje tych zgłoszeń?
Nie, po prostu chcemy zrobić to wydarzenie, powiem tak trochę żartem, na naszej ziemi, czyli w obiekcie, który będzie nasz, gminny, bo do tej pory tułamy się trochę raz w restauracji Gryf, raz w restauracji Jagoda, kiedyś tam w Sidle.
No, wiemy doskonale, że mamy już obiekt, który formalnie został odebrany, jeżeli chodzi o budowlane sprawy i techniczne, ale jest jakby w uzbrajaniu, czyli w tym, co jest istotne dla takiego wydarzenia, a więc scena, nagłośnienie, meble, to się dzieje. I stąd takie, nie ukrywam, że moje zniecierpliwienie, ale też radnych dopytują co, gdzie, kiedy, no ale nie chcemy, nie chcemy otwierać jakby w pół drogi. Chcemy, żeby ten obiekt był w pełni przygotowany, a taką imprezą, która, która będzie chyba pierwszą dużą w spichlerzu, to właśnie będzie Sucovia.
No właśnie, rewitalizacja Starego Centrum Żukowa. To serce Żukowa będzie teraz pięknieje.
Właśnie w rewitalizacji chodzi o to, żeby odtworzyć, odzyskać coś, co było, jakąś substancję, która była. No niewątpliwie Żukowo to jest, początek Żukowa to jest klasztor ponorbertański, ten obszar i chociażby nie wiadomo, jak ktoś na to patrzał, no nie da się nic innego, cenniejszego zauważyć w naszej gminie. Oczywiście tych zabytków jest troszkę więcej, ale przede wszystkim zespół poklasztorny i cały ten obszar. On jest w gminnym programie rewitalizacyjnym właśnie, na który uzyskaliśmy wsparcie od pana marszałka z, w ramach, w ramach projektów rewitalizacyjnych. I to wsparcie twarde, czyli takie na inwestycje oraz miękkie, to co ma pójść na działania społeczne dla tych osób potrzebujących, to jest około siedem milionów złotych. Koszt wszystkich działań szacujemy na około trzynastu milionów złotych.
Niedawno dużo, dużo się mówi o piętnastoleciu w Unii Europejskiej i o tych wszystkich środkach unijnych, które nam pomogły. I właśnie rewitalizacja Starego Centrum Żukowa, gdyby nie środki zewnętrzne, byłaby chyba niemożliwa.
Na pewno. Programy rewitalizacyjne budzą, budzą taką potrzebę odnajdywania tych, tych substancji, takich, które są oczywiście zabytkiem, które mają jakąś wartość, ale bez środków zewnętrznych no, wydaje się, że byłoby trudno zrewitalizować jakiś obiekt, który gdzieś tam pełnił funkcję, nie wiem, spichlerza, czy, czy, czy jakiegoś nawet obiektu gospodarczego na obiekt kulturalny, bo tu jest to znaczące wsparcie.
Budowa od podstaw byłaby pewnie tańsza, może nawet szybsza i prostsza, bo nie byłoby konieczności uzgodnień z konserwatorem zabytków. A tutaj przy rewitalizacjach właśnie te obiekty często, no, trzeba też dbać o tą tożsamość, o tę wartość jakąś kulturową, która z danej ziemi wypływa, więc no to na pewno bardzo dobre wsparcie, no bo ochrona zabytków to jest też jedno z działań, które do samorządu należy, chociażby zabytki sakralne, które są w naszej gminie, również mogą uzyskiwać wsparcie, ale już w mniejszym zakresie ze środków naszego samorządu. Na ten rok, przypomnę, mamy właśnie ogłoszony konkurs dwieście tysięcy na, na, na zabytki. I w tym najczęściej aplikują właśnie parafie, bo tych zabytków nie ma aż tak dużo. Także rewitalizacja i środki unijne to jest e, przykład tego, że Europa po prostu się opłaca.
Niedawno uruchomiono innowacyjny, innowacyjny, ale też bardzo atrakcyjny dla turystów i dla mieszkańców rower metropolitalny. Miał Pan okazję już skorzystać?
Tak, ja skorzystałem jeszcze jak był w fazie testów. Jesteśmy członkiem obszaru metropolitalnego Gdańsk, Gdynia, Sopot i tam demonstrowano nam, jak ten rower wygląda. Na pewno ogromnym jego atutem jest to wsparcie elektryczne, czy właściwie elektryczność jego. No to niesie za sobą również koszt, bo ten rower to tak właściwie niemal osiem tysięcy złotych, ale tu cała identyfikacja tego roweru, czyli położenie, G P S, no, gdziekolwiek on by się nie znalazł, jest identyfikowalny przez, przez system i przez operatora. A więc tutaj ta, taka groźba, że go ktoś tam weźmie, ukradnie i wyrzuci, no to, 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 to jest, jest pewnie jakaś, ale w miarę szybko system zauważa, że jakiś rower wychodzi poza, poza ten obszar, który jest. Na pewno jest to jakaś forma wsparcia dla tych, którzy są aktywni, sprawni i mogą z takiego roweru skorzystać, nawet do takich celów komunikacyjnych. No na pewno trudniej jest osobom no, niepełnosprawnym czy, czy tym, które nie, nie są elektroniczne, bo on jednak bazuje na, na aplikacji.
Obserwuje Pan, że wśród mieszkańców gminy Żukowo cieszy się popularnością?
Jest spora popularność. Mamy w Żukowie dwie stacje. One docelowo będą obie po, po dziesięć rowerów miały.
Jest zainteresowanie, też są sugestie czy też wnioski, żeby rozszerzyć, czyli mówiąc wprost, postawić nowe stacje w innych miejscowościach. Tutaj mówi się o Baninie i o Chwaszczynie, ale też i, i wśród innych miejscowości takie sygnały są. Na pewno jest to koszt, który, z którym trzeba by się zmierzyć, ale zostawiam tę kwestię jeszcze do dyskusji, bo rower, pięć rowerów i stacja to jest około pięćdziesiąt tysięcy. Tak, tak operator przewiduje taką możliwość rozszerzania systemu, bo umowa przewiduje, że może być jakby w tych cenach, które były w przetargu, dwanaście procent więcej rowerów. A więc jeżeli dojrzymy i znajdziemy środki, to myślę, że trzeba będzie myśl-, myśleć i, i rozpatrywać rozszerzenie systemu.
Jest jeszcze temat, który musimy poruszyć, a mianowicie oświata. Czy jest zagrożenie, żeby egzamin ósmoklasistów i gimnazjalistów w gminie Żukowie się nie odbył?
To znaczy, powiem wprost, zagrożenie jest, dlatego że rząd i związki zawodowe, tutaj szczególnie Z N P, nie doszły do porozumienia. Polskie prawo przewiduje, że związki zawodowe po wyczerpaniu wszystkich kroków związanych ze sporem zbiorowym mają prawo do strajku. A więc jeżeli dojdzie do sytuacji, że w jakiejś szkole czy w kilku szkołach rzeczywiście strajk odbędzie się, no to jest zagrożenie co do przeprowadzenia egzaminów. Oczywiście mi, jako, jako odpowiedzialnemu za gminę, w tym za to jedno z najważniejszych zadań za oświatę, zależy, żeby te egzaminy odbyły się bez problemów i żeby one odbyły się w terminie. Dlatego, że wiemy, <clears throat> że ten rok będzie trudny. Ósma klasa, gimnazjum, a więc dwa roczniki, kumulacja tych roczników. I nie chciałbym, na pewno żaden z rodziców, którzy, ma, którzy mają dziecko właśnie w tym egzamin, egzaminowanym wieku, przedziale, nie chcieliby, żeby ich dziecko straciło albo żeby obniżyła się jego szansa na wymarzoną szkołę, szkołę, o, o, o której marzy i, i żeby się nie dostał. Ja poprosiłem dyrektorów, żeby mimo wszystko robili to, co do nich należy, a więc komisje, żeby powstały w każdej szkole, nawet Jakieś konsultacje, czy ci, którzy są w tych komisjach, będą brali udział, czy nie w strajku. No ale to zagrożenie na pewno jest. Ja ufam, że wszystko odbędzie się jakoś polubownie, a przede wszystkim, że jednak rząd pójdzie na jakiś, na jakiś kompromis taki, który będzie do przyjęcia przez związki zawodowe, przez nauczycieli, bo jednak jest to zawód, który powinien być nagradzany wynagrodzeniem, może nagradzany, wynagradzany na przyzwoitym poziomie. Nauczyciel powinien mieć jakiś status, który jednak odpowiadał te ważności tego, te, tego, tego zajęcia, tego zawodu, tej misji, bo to trudno nazwać wprost jednym określeniem.
Mówiąc o oświacie, niedawno pisaliśmy o częściowej rejonizacji szkół w Żukowie. Dla niektórych czytelników, którzy się do nas zgłaszali, bardzo niezrozumiałej. Dlaczego?
My mamy w Żukowie dwie szkoły podstawowe, ale ta jedna szkoła podstawowa, czyli szkoła podstawowa numer dwa, powstała z likwidowanego gimnazjum. To likwidowane gimnazjum w tym roku kończy się trzecią klasą i w tym gimnazjum była młodzież nie tylko z Żukowa, ale również z Pępowa, z Niestępowa, z Borkowa, częściowo ze Skrzeszewa, czy nawet z Przyjaźni, Miszewa. A więc e, ogrom, e, ogrom e, młodzieży spoza samego Żukowa. Natomiast e, reforma wymusiła, e, i zresztą taką przyjęliśmy sieć szkół, że w tych wymienianych przeze mnie szkołach, jak Skrzeszewo, Przyjaźń, Przyjaźń była gimnazjum, ale, ale będzie teraz dalej podstawówka, Niestępowo, Borkowo, Pępowo, Miszewo, młodzież zostaje, a więc siódma, ósma klasa zostaje tam. W Żukowie w związku z tym, że mamy, mieliśmy taką sytuację, że w tym wygaszanym gimnazjum nadal pozostawały klasy gimnazjalne, nie robiliśmy naboru na, na młodzież we wszystkich klasach, tylko jakby od tych pierwszych roczników, na dzieci w tych pierwszych roczników. Ustawa o systemie oświaty przewidywała w tych szkołach, które były przekształcane czy powstały z likwidacji gimnazjów, że może być taki okres przejściowy. I ten okres przejściowy postaraliśmy się w Żukowie zastosować, żeby te dwa obwody dostarczały do jednej i do drugiej szkoły mniej więcej po tyle samo uczniów. Ale oczywiście musieliśmy uwzględnić te trzy lata, które były w gimnazjum, te trzy roczniki gimnazjalne. I stąd w Żukowie Gimnazjum było jakby uzupełniane, bo przygotowane klasy, to wszystko przecież pasowało, przez siódme klasy najpierw, a później ósme. I ten, ten kilkuletni okres będzie taki, że cała młodzież z Żukowa, samego Żukowa, kończy podstawówkę numer dwa. Czyli wskazujemy jakby miejsce kontynuacji nauki w tej podstawówce numer dwa. Mieszkańcy, czy część mieszkańców chciałaby, żeby zrobić całkowity jakby restart i zrobić nowy nabór, ale ustawa nie przewiduje, ani nawet nie pozwala, żeby dzieci, które są na przykład w trzeciej klasie, czy też w piątej klasie, były jakoś dzielone sztucznie, czy też przymusowo. Więc one mają prawo dokończyć tę szkołę, którą rozpoczęły, albo jeżeli już, to przychodzą całymi oddziałami, tak jak jest z siódmą klasą. Ale mam nadzieję, że to, bo mamy opinię kurator, szczegółowo bardzo wyjaśnialiśmy, te, te wnioski rodziców czy też nauczycieli były bardzo różne, bo mówiąc wprost, wypada z samego Żukowa około sześciu oddziałów. Po prostu tej młodzieży jest mniej, bo do Żukowa nie przychodzą już ci uczniowie, którzy byli dowożeni z zewnątrz. Ale te godziny, one pojawiły się w tych szkołach okolicznych. A co więcej, pojawią się również w zespole szkół i tutaj, jeżeli chodzi o tą troskę o nauczycieli, to ja ją z moją kierownik kieruję jakby w stronę starostwa, Wydziału Edukacji Starostwa i jesteśmy umówieni, że te potrzeby, które będą ze zwiększonej liczby uczniów w zespole szkół zawodowych i ogólnokształcących w Żukowie, czy też w ogóle w szkołach, których prowadzi starostwo, będą też uwzględniały tych naszych, którzy będą chcieli dopełnić, uzupełnić sobie etat, jeżeli będzie taka potrzeba.
No właśnie, bo mówimy o zwolnieniach.
E, może tak się zdarzyć, że e, dla kogoś zabraknie miejsca, no bo po prostu nie ma tych oddziałów. E, I to z tym się liczyliśmy. To tylko, tylko tej reformy nie wprowadziłem ja, ani nie wprowadziła Żukowska Rada Miejska.
No pytam w tym kontekście,
Reformę wprowadziła ustawo, wprowadził ustawodawca, a propozycje wychodziły z Ministerstwa Edukacji Narodowej, a więc o tym powinniśmy pamiętać.
popytam w tym kontekście, że dostaliśmy analizę, według której pełna rejonizacja pozwoliłaby na niezwalnianie nauczycieli.
Nieprawda. Rejonizacja nie spowodowałaby powstania nowych oddziałów. Chyba że ktoś oczekiwałby, że stworzymy oddziały dwunasto-piętnastoosobowe, a na to ja nie mogę sobie pozwolić, bo gmina Żukowo W całym tym systemie edukacyjnym i tak jest bardzo poszkodowana, dlatego że mamy pięćdziesiąt milionów subwencji oświatowej, a wydatki na oświatę i edukację ze, ze wszystkimi tymi sprawami dotyczącymi z dowozami, to jest siedemdziesiąt pięć milionów złotych. A więc to są gigantyczne kwoty i tworzenie, czy nadprodukcja, czy sztuczne tworzenie nowych oddziałów być może byłoby dobre rzeczywiście dla jakby zabezpieczenia pracy, ale no na pewno dla budżetu byłoby to przesadnie wysoki koszt. Mamy nauczycieli, którzy pracują na półtorej etatu, a nawet blisko dwóch etatów, a więc tutaj pewien solidaryzm, jeżeli chodzi o tych, ten, to podzielenie się godzinami, na pewno będzie brane pod uwagę. Przy arkuszach organizacyjnych będziemy na to zwracać uwagę. Są gminy, w których po prostu nie dopuszcza się, żeby nauczyciele mieli nadgodziny. Do tego nie chcę doprowadzić, ale też no, na pewno nie może być tak, że, że będą osoby, które mają półtorej i więcej etatu, a z drugiej strony mieliby być nauczyciele, którzy tracą pracę.
Dziękuję najmocniej za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan Wojciech Kankowski, burmistrz gminy Żukowo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.